Oculus Quest dwa! Właśnie tak, moi drodzy, witam was w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj będziemy sprawdzać to oto cudeńko, czyli Oculus Questa dwa. Tak jest, moi drodzy, właśnie dzisiaj będziemy sobie sprawdzać, jak to cudeńko fajnie się sprawuje, jak działa i co tak naprawdę, co to w ogóle jest. Tak, to żyje w dwudziestym pierwszym wieku i nie wie, co to jest zestaw V R. Virtual Reality, czyli inaczej po polsku wirtualna rzeczywistość. Jeszcze chciałbym powiedzieć, że nie kupiłem tych gogli jakby za całą cenę, tylko skorzystałem z aplikacji Plenty. Tak właśnie, aplikacja Plenty, która polega na tym, że możecie sobie wypożyczyć na ile chcecie, co chcecie. Na przykład zegarek na tydzień albo telefon jakiegoś iPhone'a na miesiąc i wy za to płacicie i dostajecie to na miesiąc lub na jakikolwiek dany tam czas sobie zaznaczycie, tak? I ja właśnie skorzystałem z Plenty, właśnie z Oculus Questa dwa, jak tutaj widzicie jest napis Plenty, nie wiem czy to widać będzie, a tam jest napis Plenty, właśnie tak. No i wypożyczyłem sobie to na określony czas, dlaczego? Ponieważ chciałem sobie kupić go-, e, zestaw V R, ale nie wiedziałem, czy, czy mi się to spodoba, czy to polubię, nie wiedziałem, czy, czy w ogóle chcę mieć V R-a, tak? Więc kupiłem sobie na Plenty na jakiś tam określony czas. Jeżeli mi się znudzi, no to już to odeślę i nie będę musiał później sobie później płacić, męczyć się z tym wszystkim. Także polecam Plenty, fajna apka, przydaje się, ja sprawdzam, no i jak na razie jest dobrze, także super. To są, moi drodzy, gogle Oculus Quest, zestaw V R wraz z kontrolerami. Tak, i tak właśnie wam zaraz tu pokażę. Tak do mnie przyszło. Oculus Quest dwa przyszło do mnie w formie, przyszło do mnie w formie właśnie opakowania takiego czarnego, z czarnej folii. No i w pudełku, jak otworzyłem, było oczywiście ładowareczka, kabel, przejściówka do ładowarki, same gogle oraz dwa kontroler-, kontrolery. No i chyba to wszystko. Tam jeszcze jakaś może instrukcja chyba też była, ale no to wiadomo, nie zwracam uwagi na instrukcję, tak? No i dzisiaj, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku właśnie zobaczycie, jak testujemy te gogle, jak to wszystko działa, jak działają w ogóle gry na V R-ze, bo nie jest to mój pierwszy raz. W sensie odcinek nagrywam już po dłuższym czasu dostania gogli, bo niestety nagrałem pierwszy odcinek, jak dostałem te gogle, ale totalnie mi nie wyszedł ten odcinek, także nagrywam to teraz, zobaczycie, jak to wszystko wygląda w środku, jak to wygląda w tym V R, Virtual Reality. A więc, moi drodzy, wchodzimy do Virtual Reality! Half-Life Alyx! O, o.
Well, hello there, mother hackers. O ty chamie, widzę cię, uciekaj z moich oczu. Także moi drodzy, widać. Uuu, hello guys. Hello, it's me, Mario. Tam idzie gość. Ten, co na rowerze jedzie, patrzcie go. Ej, kolega. Radyjko chyba nie idzie. O, o. Mojego Wiksa. Szukam Wiksy. Ale nuta. Nie no, powiem wam, że naprawdę doznania są niesamowite, nie? Jak ja tu mogę wszystko robić, ja mogę na przykład te piwo, o! Biorę se flachę, rozumiecie to? O! To se wyrzucam. A winko sobie biorę do rączki, nie? I... No nie mogę otworzyć, dobra. Ale wiecie co mogę... Uuu, kurde, jaki Hulk! Mm! To było dobre. Teraz go muszę trafić. Stój tam! No nie trafię go, on jest jakiś... Ten chłopiec jakiś, nie wiem. Nie trafię, on jest niemożliwy. Dobra. O właśnie to. A! Co myśleliście, że tu będzie to? <laughs> Haha, nie, nie, nie. Pięć. Właśnie tak, moi uczniowie. Uczcie się. Dwa plus dwa równa się pięć. Sprawdźmy, kto do nas dzwoni.
Alyx, how's it looking up there?
Sześć.
It's good, Dad. Metrocop movement is normal. Same for the Combine patrols. How's it going in the stockyard?
<laughs> One Combine mini reactor from a shipment of four thousand. They're never gonna miss it. Here, see for yourself.
Not only that, someone's hacked into the Combine construction network.
<laughs>
Don't get greedy, guys. We're not made of time here.
One minute and I'm out, guaranteed.
Oh, also, I spotted the Combine moving supplies into the quarantine zone. That place has been deserted for years.
Hmm. That is all.
Hmm.
Well, well, we'll look into it when we get back.
What is... What is this?
Meet back at the safe house, baby. We'll be there soon.
It looks like...
What is it, Russell?
What'd you... Terrific.
Hm. Nie da się po tym rysować, a szkoda. Ale chciałem zrobić jeszcze to. Nie zadziałało. Dobra. Call ended. Biorę zapałki i idą ze mną. Yeah. Ale ciężkie te drzwi. O, Holender. Ej, to wygląda jak z horroru, nie? To wygląda jak z horroru. Zapałki. Siarka. Dobra.
Johnny! Cześć, Johnny! A! Cześć! Chcesz paluszka? O, ci dam jedzonko, co? Trzymaj! Ale dobre, co? Dobra marihuana, no. A. A, właśnie tak. Dobre to mo... O kurde. Trzymaj zapałki. Open the door. U, eee, fuj, fuj, fuj. Dżonki.
Alyx!
Cześć.
Yep, they got the reactor. Easy peasy. I'm headed back to the safe house right now to meet Dad.
Easy peasy.
Go! We'll be in touch.
Stay safe.
Bye. Hej. Czekajcie. Bo mam ogólnie... Wo, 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 wo.
Alyx! Alyx, over here!
Co mnie wołasz co chwilę?
This doesn't seem like a routine sweep. Are you sure everything went okay?
Trzymaj, szybko!
one hundred percent.
O! Trzymaj szybko, to ci uratuje, mówię ci, trzymaj!
Something's got the C Ps riled up.
Trzymaj to, mówię ci, to ci życie uratuje!
Keep your head down and be smart.
Trzymaj! Nie, to nie. Ty, a mogę zrobić tak? O, nie mogę! Nie mogę wziąć! Ty nie dostaniesz. Dobra. Jest kałuża, guys. Jest i kubek. To wiecie, co zrobimy? Mam plan. Aha, aha, aha. Kogo my tu mamy? Bla, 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 bla. O, wino. Wino wytrawne. Biorę je z sobą na moją podróż. Będzie winna podróż, ale powiem wam, że grafika w tej grze jest naprawdę mua, mua, manif mua, magnifique. Magnifique. Dzwonię do mamy. Nie mogę. Magnifique. Hmm, poszukiwany. Huh, ojejku. Widziała, że miałem wino, to pewnie pomyślała, a menel idzie. Alkoholik. Ej! Uwaga! Z bułkami. O kurde. Wiecie co? Mamy chyba mały problem. Muszę, wiecie co zrobić? Muszę wziąć tą, kurde, bułeczkę. Znaczy nie bułeczkę, tylko... Bo tu muszę, wiecie... O właśnie tak. Moje wino!
Samolot! Moje wino! Ha! A, no hello there! Mm, miau, miau. Uuu, uu. Ue! A!
Whoa, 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 wait, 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 I just, I just live here.
E! Nie ruszam się!
Wait, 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 don't shoot!
Też mam gnata i nie zawaham się go użyć. Stój, postrzelam. Co we mnie?
We didn't steal anything.
Co się chcesz? Matrixa się chcesz bawić? Nie raź go prądem.
Dad!
Nie dotykaj mnie.
Hey, wait, wait, no, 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 no!
Nie, nie.
Where are you taking me? Where's my father?
Where are you taking me? Ah, I don't wanna go to the jail.
Hello?
I never do anything.
Damn it, where's my father?
Tell her to stop moving around back there.
Przed wami jest jakiś Marian. O! Bum bam! Halo? Uwaga, moi drodzy, nowe HyperXy. Kupujcie, póki możecie, świeże HyperXy. Kurde. Nowe HyperXy, świeża sztuka, moi drodzy. Kupujcie, uwaga, sprawdźmy, jak działają.
Alyx, you there? You, you've got to get moving.
Dobra, moi drodzy, także to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to cieszę się mega. Zostawcie lajka oraz subskrypcję, żeby być na bieżąco. Widzimy się w następnych odcineczkach, czy na następnych shortsach. Nie wiem, zobaczymy. Także na razie żegnam się z wami. Na razie. Cześć.